21 września 2007 roku w Kielcach, działając wspólnie i w porozumieniu z osobą oraz nieletnim, co do którego materiały wyłączono i przekazano według właściwości do sądu rodzinnego i dla nieletnich i osobą, co do której materiały wyłączono do odrębnego postępowania, wzięli udział w pobiciu Karola, używając przy tym niebezpiecznych przedmiotów w postaci stylisk od siekier, w przebiegu którego Karol został trzykrotnie uderzony nożem. Skalarzy oskarżeni dokonali zaborów klubu kolportera Korona Kielce z napisem Chęcińska wraz z plecakiem o łącznej wartości 560 zł na szkodę klubu kolportera Korona Kielce. Na mocy artykułu 46 paragraf 2 KK orzeka wobec oskarżonych środek karny na wiązkę w wysokości po 500 zł od każdego. W którym pokrzywdzeni z uwagi na liczbę napastników i posiadane przez nich narzędzia, styliska do siekier oraz nóż dzierżony przez ustalonego mężczyznę, co do którego toczy się odrębne postępowanie, zostaliby narażeni na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub nastąpienia skutku opisanego w artykule 156 paragraf 1 KK lub 157 paragraf 1 KK, lecz zamierzonego celu nie osiągnęli z uwagi na ucieczkę pokrzywdzonych. Rany kłutej klatki piersiowej połączonej z przeciciem płuca prawego i przepony, z krwawieniem do jamy opłucnej, odmy prawej i lewej opłucnej, ranami ciętymi na głowie, twarzy, prawym ramieniu, prawym podbródku, a także stłuczeniem barku lewego, skutkującym chorobą realnie zagrażającą życiu i kwalifikuje to przestępstwo z artykułu 158 paragraf 2 KK i za to na podstawie artykułu 158 paragraf 2 KK skazuje kary po 2 lata pozbawienia wolności. Na mocy artykułu 85 KK i artykułu 86 paragraf 1 KK wymierzone wobec oskarżonych Stanisława Grabowskiego, Bartosza Żyły w punkcie pierwszym, szóstym, siódmym wyroku, zaś wobec Tomasza Główczyka w punkcie szóstym i siódmym wyroku karę pozbawienia wolności łączy jako karę łączną orzeka wobec oskarżonych 3 lat pozbawienia wolności, zaś wobec oskarżonego Tomasza 2 lat pozbawienia wolności.